Czas to trochę odgruzować. Część z szanownych Państwa zapewne pamięta, co to jest, mimo tego, że ta data tutaj pokazuje, że zawartość tej beczki leży tutaj rok czasu. To jest, proszę szanownych Państwa, to dzikie piwo, które zostało zaszczepione bakteriami i drożdżami dzikimi z malinowego chruśniaka. No i minął ponad rok. Dzisiaj mamy czternastego lipca, czyli minął jeszcze dodatkowy tydzień. Miałem po roku do tej beczułki dołożyć malin. Malin żółtych, malin odmiany poranna rosa. Nie mam ich za wiele, co prawda. Zaraz zobaczymy, ile uda się ich nazbierać. Malinki rosną, tej odmiany malinki rosną u mnie w trzech miejscach. I to jest pierwsze miejsce w zasadzie, w którym było, były one posadzone i tutaj było zaszczepione to piwo tymi drożdżami i bakteriami. No i w związku z suszą tak sobie to dosyć średnio dały radę w tym roku, no ale owoców trochę jest. Mam co prawda jeszcze dwa miejsca, ale za sekundę tam Państwa zabiorę. Tam chyba jest tych malin trochę więcej. Tutaj mamy miejscówkę drugą, to jest kompostownik. No i tutaj już widać, że owoców jest trochę więcej. Najwięcej liczę, że będzie na dole koło czereśni mm, owoców tej odmiany. Powiem szanownym Państwu, że słabizna. Tyle mam tych malin. Póki co idziemy w trzecie miejsce. Gdybym wiedział, że tak będzie, to bym nie pozwolił psu malinek wyjadać. Dotarliśmy na miejsce trzecie. Tu się okazuje, że nawet sporo jest czerwonych malin i czarnych malin, ale tych żółtych no też jest chyba najwięcej. W tak zwanym międzyczasie malinki zostały zamrożone. Mam przygotowany Sani Pro. Tutaj jest wygotowany wężyk silikonowy, ten gruby wężyk silikonowy do tego, żeby spuścić, żeby zlać to piwo z beczki. A malinki wylądują w pończoszce, która też jest wygotowana. Poczekam, aż to chwilę ostygnie. W każdym razie mam wszystko przygotowane. Tu jest też keg Cornelius, z którego będę korzystał. Na pewno, szanowni Państwo, jesteście ciekawi, jak to piwo wyszło. <laughs> Podobnie jak ja. I w sumie chyba od tego powinienem zacząć. To znaczy, najpierw powinienem zajrzeć do tego piwa, tak jak w poprzednim filmie, czy tam przypadkiem nie ma jakichś e, złych mikrobów żyjących na powierzchni tego piwa i zrobimy to tą kamerą inspekcyjną na U S B. W poprzednim filmie z tego cyklu w projekcie Beczka o tym piwie, o tymże piwie, już ta kamerka występowała. No i ten obraz jest taki sobie mocno średni, ale lepszy taki niż żaden. Przypominam szanownym Państwu, że to piwo spędziło tutaj fermentując ponad rok. Aromat jest przyjemny, nie potrafię określić, jaki to aromat, ale jest przyjemny. Także proszę szanownego Państwa, ten Cornelius, on był cały czas wymyty, zdezynfekowany i napełniony dwutlenkiem. Teraz tylko została zdezynfekowana ta zewnętrzna część. O, nawet klarowne to piwko leci. Dobra, spróbuję to zlać tak, żeby jak najmniej napowietrzyć, żeby później nie zrobił się z tego ocet, albo żeby jak najmniej octowe to piwo było. O, pociągnęło niestety muł jakiś. Hej, cyk! O! Wielokrotnie używana do chmielenia na zimno, do owocowania na zimno, do czereśnienia piwa na zimno. I teraz spróbuję sobie malinki przesypać tutaj. Malinki w pończoszce wyglądają tak. Ta pończoszka pozwoli na to, że nie będę później musiał się bawić w odcedzanie owoców. Cyk. O. No i w sumie sprawę mamy zamkniętą z malinowieniem tego piwa. Jeszcze wypadałoby sprawdzić, jak smakuje. To teraz pozostaje tylko dogazowanie lekkie tego piwa i pozbycie się nadmiaru powietrza, które tam zostało wtłoczone, żeby nie było octu. No i przy okazji ta pokrywa się uszczelni. Chodzi mi o to, żeby drożdże dzikusy zjadły te cukry, które są w malinach. No i żeby te aromaty tam zostały i się nie utleniały. Kurde, więcej chyba zostaje w tym wężu tego piwa, niż ja go spożyję. Ale co tam? Ono nie jest mętne. <laughs> To tutaj zaczął się rozpuszczać dwutlenek. No, nie ma jakiegoś szału z owocami, z truskawkami, na przykład poziomkami. Na to liczyłem tak po cichu, że jakieś takie morele się pojawią, ananasy. Czuć pewną owocowość, ale nie taką jakąś bardzo mocną.
Co ciekawe, na kwaśnym piwie, czy na teoretycznie kwaśnym piwie, na dzikim piwie yy, zrobiła się już piana po trzech minutach od nagazowania. No już zaczyna schodzić pomału ten gaz. Jeżeli chodzi o aromat, bez szału, ale jest ok. To znaczy nie ma żadnych kiszonek. Tego też się bałem, że yy, pójdzie wszystko, cała robota na marne. Psu w dupę. Że ta beczka będzie już do tego, żeby ją tylko dezynfekować i ewentualnie tam coś wrzucić takiego, żeby najpierw wybić, a dopiero później włożyć. Nie czuć takiej dzikości, dzikości końskiej derki, nic z tych rzeczy. Owocowość. Czuć, że piwo jest dzikie, delikatne, lekkie, mimo tego, że są takie taniny beczkowe, dębowe obecne. Jeżeli chodzi o podstawkę, uważam, że zabieg się udał. Myślę, że to dołożenie owoców na pewno wzbogaci jeszcze i aromat, i smak. Nie ma tych czerwonych owoców, nie ma moreli, ananasów, przynajmniej póki co. Jest mleczna kwaśność, taniny z beczki, dębowość, nieprzesadzona. Zresztą ta barwa też o tym świadczy, bo to jest, jak szanowni Państwo widzą, barwa jest jasna, a beczka była średnio palona, a w zasadzie jest średnio wypalana. Zabieg się udał, pacjent żyje. Oczywiście ta kwasowość jeszcze się zwiększy, kwaśność tego piwa jeszcze się zwiększy po tym, jak zostanie nagazowane. Niestety nie zostało nic tej podstawki, nie zostało nic więcej w beczce. Chyba po prostu ta warka była za mała. Teraz postaram się uwarzyć więcej tego piwa, żeby zalać praktycznie całą objętość beczki. Także zabieg się udał. Niestety, szanowni Państwo, nie będą mogli skosztować, spróbować tej podstawowej wersji, ewentualnie tylko tą dosmaczaną, domalinianą malinami poranna rosa. Myślę, że przez ten dodatek cukru, który znajduje się w malinach, to piwo się w części nagazuje.
Z projektu Beczka. To, co jest napisane, to pozostało po festiwalu piwowarów domowych.
O, tu mam napisane to, co było napisane wcześniej. I lecimy. Numer jeden. Hashtag pro je O, teraz przynajmniej wyszło równo. Mi smakuje, sądzę, że mojemu szwagrowi też będzie smakowało. Na upalne dni jak znalazł. Odświeżające, orzeźwiające, niska zawartość alkoholu, lekka owocowość i lekka taniczność. Pozdrawiam szanownych Państwa. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.